Skoro my podczas negocjacji jesteśmy tak traktowani, to my już nie będziemy negocjować. Tak zwana wojna ostateczna. Nie ma problemu.
Chce odzyskać swojego pindola, no to niech o niego tutaj zawalczy.
Niech mi zabierze pindola.
Panowie, no to jest... Czekajcie, włączę tekstur pack, bo ma diament.
My straciliśmy jeden artefakt, wy straciliście wszystkie.
Tak, dlatego my teraz dyktujemy ofertę.
Gdzie są twoje... A blaszka jest, a gdzie jest osioł?
A to nie tak, że to my powinniśmy dyktować ofertę?
Osiołek poszedł psi psi.
Leję pod drzwiami, nie martw się.
Dobra, witam.
No właśnie, trzeba skontrolować tego osiołka.
Ale po co do osiołka teraz?
Nie wiem, gdzie jest osioł.
No,
Jak lecą!
Panowie, wydaje mi się, że Mamiko na 24 godziny to jest nagroda, której nigdzie nie dostaniecie. Wszystko inne można zdobyć. Głowę Tobiasza można zdobyć na
Ewron.
Ale nikt jej już nie pragnie, Ewron.
evencie.
Po wczorajszej
Ewron,
Jak to nie?
sytuacji.
jesteś ostatnim simpem na tym serwerze.
O nie, nie, nie. O nie, nie, nie.
Przedostatni.
Siema Ewron, co tam?
A kto jeszcze, Emtek?
Ja jestem daleko na liście simpów.
Panowie, jest nas czwórka, głosujemy. Jeżeli będzie przewaga głosów, zgadzamy się, jeżeli nie, no to się nie zgadzamy. Jak chcecie, żeby Ewron tutaj, że tak powiem, jego decyzja była prawomocna i żebyśmy zrobili tak, jak on chce, piszecie jedynkę, jak nie, to dwójkę, jak macie to w dupie, to trójkę.
A ja bym jeszcze proponował wypowiedzieć się dlaczego. I by było lepiej.
A kto mówi? Mike?
Nie.
Emtek?
Emtek.
A, przepraszam.
Ja.
No, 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 no.
Paczol, powiem ci tak, jakby głowa Tobiasza może być nie jedna na serwerze. Mamiko, no tak, czy ja wiem, no to dostanie tylko Jawor. Ale artefakty są tylko po jednej sztuce. Po jednej. My im dajemy ile? 4 artefakty, dostajemy jeden i głowę Tobiasza, to nawet deal nie jest. To nawet śmieszna oferta nie jest. Tu powinni przyjść wszyscy od Doomów i tańczyć na róże.
Emtku?
Co do jednego. <laughs> Każdy powinien zrobić prywatny pokaz.
Pszczółeczka! Bo ja ci szpadelką te szydełka wyrwę.
Paczolu.
Blaszka, bo tam fikasz za bardzo.
Sytuacja jest taka, że to, co mówi Emtek, po części jest prawdą, że artefakty są unikalne, ale prawdą jest też taką, że my je wystawiliśmy za szybą, a wy je trzymacie w enderchestie, więc technicznie nikt nie ma tych artefaktów.
Nie!
Ewronie, proszę nie brać tego za argument, wiesz, dlaczego trzymamy to w Enderchestie.
Mhm. No, my też byśmy mogli tym samym argumentem trzymać w enderchestie.
Dlatego, że
Gdybyśmy trzymali itemy w enderchestie jak pusie, to by nikt ich nigdy nie ukradł. No ale czy to jest taki fan?
No to akurat fakt jest, Paczol, że trzymając je w enderchestie.
trzymam je w Enderchestie przez 2 dni, dlatego że wymyślamy sposób, daj mi dojść do głosu, bo spindola dostaniesz.
Trzymanie w enderchestie sprawia... Mhm.
O, dostałeś spindola, <laughs> przepraszam, już podnoszę.
Znaczy panowie, no. Sytuacja jest prosta.
Typowy wujek na weselu, śpi na stole.
To, co MTek mówi, jest prawdą, że artefakty są dużo warte, gdybyście je zdobyli na eventach.
Wygodnie się siedzi.
A tutaj jednak była kradzież za kradzież, więc my po prostu chcemy odkręcić te...
Ewron, jest jedna różnica. Artefakty dla nas są mało warte. Dla was są najwięcej warte.
No dlatego
Dobrze, MTek, ciśnij go!
I o to się rozchodzi.
W takim razie sami sobie przeczycie.
My tego nie potrzebujemy. Wy tego potrzebujecie, nie my.
Okej, no dlatego odrzucacie naszą ofertę?
Ewron, powiem jedną rzecz.
To tak jakby, nie wiem, wygrywasz olimpiadę i ktoś ci zakosi medal olimpijski, twój jedyny.
Tak, to jest tylko pamiątka.
Chciałbym wam powiedzieć jedną rzecz, proszę o wysłanie mnie dosłownie 20 sekund.
Wysłanie?
Artefakty są trzymane od 2 dni i troszeczkę godzin w Enderchestie. Nie wiem, czy dokładnie 2 dni, bo 20 godzin streama miałem, nie pamiętam. Są trzymane w Enderchestie. Dlaczego? Dlatego, że były sytuacje, gdzie mój przyjaciel Jawor mógł je wam podwędzić, właściwie oddać. Mój przyjaciel Diables mógł tu wejść na niewidce i je ukraść creeperem, co baza była nieoświetlona. A my w tym czasie, ja oraz Nexe, wymyślamy sposób, w jaki możecie go odzyskać, właściwie te artefakty odzyskać i będziecie mieli taką szansę. Ale wtedy Diables będziesz o tak klepany.
Au!
Nice.
Oj.
Daj mi teraz jeść.
O.
Zepsułeś lawę?
Mike?
Daj mu paczol zjeść.
Oho!
Tak, bo się kurde pewien osioł kręci, jakby miał...
Oho.
Nie powiem co w tyłku.
Może by się nie kręcił, gdybyście go nie walili mieczem. Nie myśleliście o tym?
Też plus jeden.
Ja go walnąłem pindolem.
No, nie swoim paczol, bo tak to by go nawet nie odrzuciło, co nie?
Aktualnie moim.
<laughs>
O, ach. Jest jak jest.
Nie, ja się śmieję z Ewrona, tego spojrzenia z tego co patrzę.
Czyli panowie, nie mamy deala.
Niestety, Ewron.
No niestety. No cóż, idziemy panowie.
Przyszedłeś tutaj...
Diables, chodź. Chodź, chodź, blaszka. Idziemy schować artefakty do Ender Chesta, żeby nam nikt ich czasem jakoby nie ukradł. Czy możemy być odprowadzeni do bazy?
A czy wy myślicie, że wy chcecie stąd wyjść normalnie? Przychodzicie do wroga, którego okradacie
Dyplomatycznie, dyplomatycznie.
Nie no, wypuśćmy.
dyplomatycznie i wy chcecie stąd wyjść normalnie?
Czy wiesz, Paczol, co to znaczy dyplomacja? Podczas wojny też są dyplomatyczne spotkania.
Dobra, Paczol, dyplomacja jakby dyplomacja.
Pa, pa, widzisz tą szpadelkę?
Możemy ich wypuścić.
Dobrze.
Znaczy, możecie nas zabić, Paczol, nie ma problemu. Tylko że wtedy my dyplomatycznie już nigdy nic nie osiągniemy.
Czekamy na lepszą ofertę, bo ta
Chodźcie, ja was wypuszczę.
Nie ma lepszej oferty, to jest jedyna.
nawet nie.
MTek jest moim tutaj adwokatem oraz doradcą, więc posłucham
Idziemy.
Pewnie.
MTka.
Oczywiście.
Szykujcie rurę. Znaczy rurę w sumie wam przygotujemy, nie martwcie się.
Możecie zatańczyć na bikonach, jak chcecie, w szóstkę na raz.
Oj nie, tańczenia nie będzie. To była jedyna dyplomatyczna oferta. Ever.
Ja już miałem paczol do lawy skakać, to nie?
Koblarka działa tak, że trzeba dwie rozwalić.
Ja wiem, ale mam lagi na przykład.
Ała! A! A!
Oho!
No nie.
Co on zrobił? <laughs>
No, śpieszył się przez koblarkę, no.
Gdzie masz drugiego kolegę? Ewron?
Nie wiem. Gdzie macie godność? Też nie wiem.
Gdzie macie artefakty? <laughs>
W Enderchestie, żeby czasem ich ktoś nie ukradł.
No ja nie wiem. <laughs>
A, trzymanie artefaktów w Enderchestie, to się powinniście wstydzić trochę, wydaje mi się.
Nie martw się, niedługo będą w gablotce, jak będzie miejsce.
Logout na kryształ Egilit i zaloguj się, jak
Mhm, gablocie.
Będziecie mieli
będzie
No ja
szansę.
możliwa do podbicia, hahaha.
rozumiem, to jest bardzo... Idziemy włożyć do skarbca rzecz, a u nich... Oj, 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 ukradliśmy coś! Szybko do Enderchesta! Ahaha! Patrz, Nexe! Nikt nam tego nie weźmie! Ahaha! Nasze, nasze, nasze! O, byczku. I widzisz, sytuacja jest taka, że nawet jakbyśmy byli największymi specjalistami, piromanami TNT, wózki z nieba spadają, to my tego nie odbierzemy, bo jest w Enderchestie. Fizycznie nie dają nam możliwości odebrania tego.
Fakty, prawda.
Dobra, mam kilofek.
Sad.
No ale to świadczy tylko o nich.
Tak, dokładnie. Z takimi ludźmi nie ma co dyskutować.
A będzie ta walka o artefakty? Perpogla.
Nie ma co dyskutować z takimi ludźmi. Jak widać, Born i dzik niedaleko pada jabłko od jabłoni.
Od jabłoni. A czy ty poszedłeś do nich w skinie Shreka, tak z ciekawości?
Tak, i z osłem, i z kotem w butach.
Będę trochę teraz adwokatem dzików.
Blaszka to kot w butach.
Ewron Paczol mówił, że jak będzie gablota, to
Nawet mruczy.
Mhm.
będą w gablocie, a też jak nie mieliście gabloty, to
Mhm.
Boże, chyba się zakrztusił.
przez kilka dni mieliście również w enderchestie.
Kaczek, kłaczek!
Lukas, to jest fakt. Tylko że jeżeli coś kradniesz, to wypada to dać możliwość, żeby ktoś to odbił, prawda? Kiedy my zdobywaliśmy pierwszy artefakt, jeszcze bazy do końca nie mieliśmy zrobionej.
A, niech tam co mają. Przyjdzie jeszcze czas,
Bo to był początek serwera.
kiedy będą klęczeć.
Ale pomysł na gablotę był od razu. Więc trochę masz racji, ale z drugiej strony, kiedy my ukradliśmy czapkę,
Są oni jeszcze na serwerze? Bo ja teraz nie <laughs> mogę się zalogować.
od razu ją daliśmy do
Są.
Są.
skarbca, no nie?
Że są przegrywani.
Bez kitu, ty Torek, a może oni chcą zrobić gablotę na zasadzie, wiesz, wstawiają pindol Sarumana i tabliczka, o, tu znowu przegraliśmy z Doomem, to był PvP event. Po czym, wiesz, czapka i o, tutaj pierwszy event przegraliśmy, popłakałem się, nie? I wiesz, i takie po prostu tak, taka gablota przegranych, żeby nie zapominali o eventach.
Przegranych. No.
Dokładnie. Żeby nie zapominali.
Ale wiesz, jak ta gablota będzie otoczona z każdej strony obsydianem jeszcze.
No oczywiście, że tak, żebyśmy po prostu nie mogli tego odzyskać. To nie będzie ładna gablota z ogólnodostępną windą na przycisk, tylko będzie koblarka na koblarce, która ogarnia koblarkę i będzie taki mały pokój 1 na 1, ciemny, w którym będziesz mógł obrócić się i zobaczyć skarby, ale od razu wychodzisz 6 koblarkami.
<laughs>
No jest tak jest. Obrócimy sytuację. Pamiętajmy, co jest najważniejsze w trakcie wojny. Żeby smart dobierać sobie sojuszników. Nawet jeżeli ktoś jest wrogiem, no trzeba smart to zrobić. A jak mamy komuś bombardować bazę, to z ludźmi, którzy też się na tym znają.
<laughs> Że ten Shrek. Ja nie wiem, czy ja nie powinienem skina zmienić na dyplomację. <laughs> No dobra, walić.
No mi się wydaje, że są idealne.
No właśnie, mi się wydaje, że są idealne. Dobra, chodźmy.
Coś mnie goni.
Phantom. A to mnie, <laughs> jakbym mnie zrzucił.
<laughs> Dobra, to do siebie. Au.
To czekaj, może nas wpuszczą.
Halo, halo.
Halo, halo, dzień dobry.
Halo, halo, dzień dobry.
Ja tylko przyszedłem posłuchać, bo w lolka gram, więc.
Dzień dobry, oczywiście, oczywiście.
Pewnie, pewnie.
Nie ma problemu, no i reakcji.
Mają państwo łóżeczko, bo się przespaliśmy.
Witam, dzień dobry, zapraszam do środka.
Dzień dobry, dzień dobry.
Dzień dobry.
My dyplomatycznie, my dyplomatycznie.
Proszę się odsunąć. Tak. Tutaj proszę sobie porozmawiamy,
Dobra.
I jeszcze jakbym mógł.
kto jeszcze tam został. Tak, pan Shrek.
Tak, dzień dobry.
Witam, witam.
Dzień dobry, Inwiaczek, jako lider, tak?
Dzień dobry.
Mogę się zwracać jako lider, tak? Chciałem jako ja lider, przepraszam, przepraszam za nasz wygląd.
A oczywiście, per liderze.
Jesteśmy w balu przebierańców obecnie w środku, <laughs> dlatego przepraszamy.
Mhm.
Nie.
Nic się nie dzieje. Tu Ewron oraz Mr. Blaszka.
I mam szpatelkę.
Panowie, tak, on ma szpadelkę.
I nawet tego, pelerynkę. I buty.
Mogłem przyjść sam. Tak czy inaczej, panowie, chcielibyśmy was oficjalnie przeprosić, jeżeli były jakieś niuanse między nami, ponieważ wydarzyła się, nie wiem czy wiecie, ale wydarzyła się bardzo słaba rzecz.
Pięknie, pięknie.
Dzicy w sposób chamski, prostacki okradli nas z artefaktów. To jest dosyć słabe zachowanie, wiem, że wy byście czegoś takiego nie zrobili. I chcielibyśmy, z racji, iż wróg mojego wroga jest moim przyjacielem, tak dobrze powiedziałem, to chcielibyśmy niedługo uderzyć na zwaną gildię Dzik i chcielibyśmy się zapytać, czy nie chcielibyście nam po prostu pomóc.
Mhm.
Po prostu w anihilacji tego, co tam jest w środku. To zdecydowanie można tak powiedzieć.
Mhm, mhm.
Jako po prostu wiemy, że tutaj atakowaliśmy często zamek i ja to teraz jako lider przyznaję, szanujemy to, że po prostu no wiadomo było, że będziecie bronić zamku, jak jest was w pięciu.
Okej.
Każdy z waszych graczy jest bardzo dobry i szanujemy wasz jakby ogólny skill level. Tym bardziej po ostatniej akcji, jak na przykład Cyfer. Wydawało nam się, mogliśmy podejrzewać, że jak będzie w naszym teamie, chodzi o wczorajszy event, to będzie siedział cicho, wiecie, nic nie będzie mówił, a okazało się, że Że bardzo pomagał i czynnie faktycznie się jakby dokładał do eventu, więc jakby szacunek tutaj bardzo wzrósł ogólnie, mówię o każdym tutaj, jeżeli chodzi o Doom, że szanujemy tutaj was. No a jeszcze <laughs> właśnie tutaj przypadek był taki, że w tym samym czasie dziki straciły oczywiście całą godność, bo nie uwierzycie, co nam zaproponowali za odzyskanie artefaktów. Głowę Tobiasza, żeby Tobiasz przyszedł nagi do ich bazy i się wyłożył. Czajcie, jaki to jest brak honoru? Nie mogą go niestety zgładzić normalnie, więc proszą, aby Tobiasz przyszedł i w tym momencie, no, oczywiście odrzuciliśmy tą ofertę, dlatego pomyśleliśmy, że jeżeli nie odbijemy tego pokojowo, to możemy to odbić siłą i przychodzimy do was też z takim zapytaniem, czy nie chcielibyście po prostu się trochę zemścić na Doomie, na dzikach i razem z nami gdzieś tam na dniach po prostu zaatakować.
Jak najbardziej za.
<laughs> A tu widzę, że laptop otworzą.
Chłopaki, jak?
Oczywiście nie musi być od razu odpowiedź, możecie się oczywiście między sobą dogadać.
No.
My po prostu przyszliśmy dyplomatycznie zaproponować to, że nie ma co się atakować, tym bardziej, że wy jeszcze musicie wzmocnić swoje siły jakimiś tam dodatkowymi osobami, ale postanowiliśmy po prostu zaproponować, aby na otwartym terenie, czyli przed bazą dzików, po prostu troszeczkę im anihilację zrobić, odzyskać nasze artefakty, no i może po prostu zechcelibyście się po prostu dołączyć.
No dziki w sumie nam jakoś za bardzo za skórę nie zaszły, oprócz kilku jakichś tam postronnych akcji. W sumie też za bardzo nam nie pomogli, jak nas atakowaliście w widocznej przewadze. Stali na widowni, nic nie robili.
Dobra, dobra, a Jawor?
Jak wczoraj mieliście...
Czekaj.
A Jawor, a Jawor,
Momencik, momencik.
No, Neuracht, mów, mów, Neuracht, mów, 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 tak, mów,
a dobra, dobra. No Jawor przyprowadził
No.
mów, Neuracht, mów, Neuracht.
Creepera, no w sumie.
Ooo.
Jawor przyprowadzając Creepera, wysadzając, plus potem niszcząc metro połączenie.
No w sumie. O tak, no.
No, słuchaj. Jednak było.
Oczywiście też panowie, żeby nie było, nie mówię oczywiście, żebyśmy nagle mieli pokój i nie walczyli ze sobą czy coś, żeby nie było, że będziemy się nudzić na serwerze. Chodzi o tą jedną akcję, jeżeli będziemy ich atakować, to czy po prostu się byście nie chcieli dołączyć po prostu do abordażu tak zwanego.
Mhm. Abordaż, no dobrze mi znane słowo, tak.
Abordaż. <laughs>
Abordaż, mhm. Dobrze.
Oblężenie.
Co na ten temat myślisz,
Oblężenie.
Oblężenie.
Waflu?
No, powiem tak, no ja bym z chęcią się przeszedł. Dobrze wiesz, że ja lubię takie akcje.
No ty lubisz tam, gdzie jest dym, no to rozumiem, tak, to rozumiem. W sumie jedna akcja. Dobra, a co byśmy z tego mieli? Powiedzmy, tak, o, co byśmy z tego mieli?
Dobre pytanie.
Mógłbyś nie pogłaskać.
Możemy zrobić tak. Jezus Maria, przepraszam za niego. Panowie, możemy zrobić taką akcję. Jeżeli, bo póki co grają jak pussy i po prostu trzymają te artefakty w Ender Chestie, ale powiedzieli, że wystawią je gdzieś do jakiegoś pokazu. Chciałem po prostu zrobić wojnę totalną u nich w bazie. Prawdopodobnie możemy poprosić o adminów, żeby po prostu udostępnili nam TNT. W sensie nawet możemy im cofnąć ten zamek po walce, bo nie chcemy po prostu im niszczyć bazy, chcemy po prostu tam wejść i ich rozpieprzyć.
Mhm.
Dlatego oferujemy dla was to, że my po prostu sobie weźmiemy artefakty, a wy absolutnie wszystko, co z nich wypadnie, tudzież z magazynów, no co tam po prostu ze zamku zostanie, to będzie wasze. My po prostu jedyne, co chcemy, to artefakty nasze.
Mhm. Mhm, mhm.
A wy możecie wziąć wszystko.
Wafel.
No tak, tylko teraz pytanie, gdzie oni mają skryte to wszystko, nie?
A czy
Pytanie, czy na tyle będziemy mogli ich w sumie przebić.
Na razie w Enderchestie.
In V.
Na razie w Enderchestie.
Zobaczymy. To zobaczymy jak tutaj ten, bo możemy z tego zrobić naprawdę fajną klepę, gdzie po prostu możemy uzgodnić z bogami serwera, aby włączyli to TNT na kuboidach itp.
No, mów, Noirak.
I po prostu zrobić takie faktyczne oblężenie.
Ja bym przetestował Negewa.
Dobra, okej, w
Oj,
Negewa.
porządku.
stary, powiem ci, że ja też bym to spróbował, ale...
Dobra, a czy macie jakieś zapasy TNT? Prochu i tak dalej.
Możemy wszystko dostarczyć, tak. Możemy dostarczyć wszystko.
Tak? Macie.
No to...
No bo mamy dosyć dużo tego. Wiadomo, że nie wykorzystamy wszystkiego. Złożymy się raczej pół na pół, jeżeli rzeczywiście mamy mieć z tego. Rozumiem, że wybijacie, waszym głównym celem są artefakty, a potem...
Tylko i wyłącznie chcemy 5 itemów, które są gdzieś w gablocie i po prostu sobie weźmiemy.
Aha, okej.
Wszystko, co rozwalimy, czy ich zabijemy, czy jakieś magazyny będą pootwierane, wszystko możecie sobie wziąć. My jedynie co? Weźmiemy 5 itemów naszych.
Dobra, no bo u nas problem też jest taki właśnie, że jednak trochę osób nie ma tych setów. Jeżeli byśmy, powiedzmy, tam kogoś zabili.
Możemy zrobić tak, że jeżeli jakimś cudem wydarzyłoby się tak, że po prostu wejdziemy jakimś cudem do gabloty, nikogo nie zabijając, to my po prostu damy wam kilka setów naszych. Żeby nie było, że przyjdziecie i nic.
Okej, okej.
Po prostu macie gwarancję, że coś dostaniecie.
Dobra, dobra, bo u nas to jest główny problem z tymi setami na moment obecny.
No pewnie, oczywiście. Oczywiście.
Dobra, no to jak najbardziej, jak najbardziej.
Zaloguj się na konto Paczola i sobie wyjmij itemy, nie ma chyba autoryzacji na KM poza
Za to wprowadzanie Creepera, za niszczenie metra, które zrobił Jawor,
Ej, dobra,
Nickiem, skoro
oczywiście, no to ja się
czekajcie.
oni szmaty i
zgadzam.
Bo jeżeli byśmy w sumie połączyli siły na, wiemy, wiecie jak jest, to byśmy mieli więcej TNT, z czego ja bym potrzebował
metagaming, to czemu nie ty?
Tu będzie czat Erebor 2.0.
50 staków TNT. I wtedy byśmy mogli stworzyć nie Negewa, tylko to drugie coś, co tworzyłem.
<laughs> Bombę atomową jakąś.
Bomba atomową.
Tak, to jest trochę taka bomba, tylko nie wiem, czy Craft serwera nie wywali, co nie?
Czyli rozumiem, że też macie... O, wiesz.
Właśnie chciałem powiedzieć, że wiesz co, to nie ma szans.
No serwer na pewno. Serwer na pewno wydropi wtedy, kiedy to postawisz, no. Na pewno to wydropi, to nie ma co.
Powiem ci, że może być problem, jak Negev pójdzie nawet.
No, no, no.
A my też jakieś maszyny mamy. No generalnie my możemy się lotniczo zająć. Widzę, że macie tutaj jakieś arabskie działa, <laughs> więc nie ma problemu.
Oj, tak. <laughs>
No panowie, możemy utworzyć koalicję Reborn.
Nasz Piroman Noirak potrafi dużo, no.
Niczym Erebor kiedyś.
O, ej, dobre!
Reborn. Ponieważ panowie, no powiem tak. Ja dzikom powiedziałem, jak się od was odcięli, że możemy ich wesprzeć materialnie, jakieś tam netherite'y czy coś w zamian za dobre relacje. No i co, ukradli nam artefakty. Więc wydaje mi się, że te dobre relacje trzeba przełożyć tutaj na was. Tym bardziej, że oni mają zamek dosyć mocno sfortyfikowany, ale jeżeli faktycznie na czas eventu administracja zgodzi się, aby usunąć bariery kuboidowe i TNT, no to wydaje mi się, że może być naprawdę fajna, fajna klepa i chcielibyśmy mieć was po waszej stronie. Ze względu na stare czasy, nowe czasy, nawet wczorajsze czasy, gdzie Cyfer naprawdę się fajnie tutaj wykazał. Przestań, blaszka, chodzić, ja pierdzielę, w gościach jesteś.
Już, już, już.
No dobra.
A Born i Doom Łączy się w boom.
O, pięknie.
Uuu.
O, pięknie.
Jest jak jest.
Boom!
Pięknie, bardzo dobrze.
Wydaje mi się, że to może być naprawdę mocne.
Zależało mi na tym.
Także oczywiście nie musicie dawać informacji teraz, no bo ta walka nie jest dzisiaj czy jutro, ale na pewno będzie na dniach, więc będziemy mogli coś takiego zorganizować.
Dobra, to jeżeli będziesz znać jakąś dokładną datę, to daj mi znaka, ja tam ogarnę chłopaków, napiszę dokładnie co i jak.
Oczywiście.
Najlepiej to jakiś dzień wcześniej i się zbierzemy, będzie nas, mam nadzieję, że więcej niż dwóch.
Pewnie, oczywiście.
No i po prostu, no,
<laughs> Nie ma problemu, tyle ile może być, prawda? Dobra, okej, no to myślę, że tyle. To dziękujemy w takim razie.
pójdziemy i zrobimy boom.
Dobra, to dziękujemy, panowie.
Puścisz ich wafel? Puścisz. No to na razie, do usłyszenia.
Na razie, do usłyszenia.
Pa, pa.
Na razie.
Czekaj, odejdź, bo nie mogę kopać.
Dobra, dziękujemy.
Wszyscy wyszli? Pa, pa.
Pa.
Hejka.
No i git.
No!
No i git.
Załatwione.
Kulturka wypuszczone, nie jesteśmy waleni mieczami. Czuć szacunek z obu stron. Czuć konkrety z obu stron. Od razu inaczej.
Ale że już 4 miesiąc?
Od razu inaczej. A punktem zapalnym, szczerze mówiąc, był wczoraj Cyfer, który naprawdę się fajnie zaangażował i widać było od niego naprawdę sensowną kooperację, więc stwierdziłem, że jeżeli od niego czuć, to od reszty Bornów też. Także będziemy robić boom. Będziemy robić boom.
Bum. Bum, bum.
Czas na negocjacje się skończył. I dziki będą żałować, że nie przyjęli za darmo de facto Mamiko oraz głowy Tobiasza. Bo mogliśmy cofnąć wszystkie kradzieże i dostaliby coś za free. Ale czas na negocjacje się skończył.
Głowa Tobiasza nigdy się nie zdobył nigdy.
I zapamiętamy czat, zapamiętamy, kto nam pomógł.
Od kilku sezonów.
Tobir plus Inwiaczek.
Pozdrawiam Ewronuś 3.
Boom! Tak zwane. Pozdrawiam również.
Owa, owa. Na IQ porobię. Czekaj, czekaj.
Jeszcze Kubę weźcie. Oj, to jest coś pięknego.
O!
Coś pięknego. Coś pięknego.